Siemanko, z tej strony Smailu. Miałem ostatnio taką nieprzyjemną sytuację. Auto przestało jechać. Po prostu zatrzęsło budą i przestało jechać. Nie wiedziałem, co na początku jest. To okazało się taka malutka, drobna rzecz. Mianowicie zepsuła się albo skrzynia, albo torsen. Chociaż obstawiam skrzynię, bo po prostu auto przestało jechać, tam biegi mogłem sobie wrzucać bez żadnego sprzęgła, nic się po prostu nie działo, tylko lekko rzęziło tak z okolicy skrzyni, gdzieś tak w tej okolicy. Chyba porozbieram sobie. Najpierw, najpierw odkręcę ten dekiel z drugiej strony, ten, ten dekielek odkręcę i zobaczę, co tam jest. Jak jest wszystko całe, zabiorę się za torsena. No dobra, do roboty. Dobra, na początek odkręcimy torsena, zobaczymy, o co tam chodzi. Dobra, ściągnąłem torsen. Tak jak widać, tutaj jest frez jest cały. Pokażę wam olejek. Olejek to jest ściek. To jest normalnie gęsty. Czarny. A to jest torsenik. Widać poobłamywane zęby całego torsena. Nie przenosił napędu w ogóle. O, pouszczypywane. To już się nie nadaje do niczego. Wszystkie sześć sztuk. No nic, trzeba to wymienić. Tu już wyciągnąłem sam torsenik. Jak widać, całkowicie zmielony. W środku widać, że tryby są ładne, tylko te jakieś takie. I to z każdej strony.
Zmielone całkowicie. Masakra. Minęło kilka dni od tamtego nagrania. Dorwałem nowy torsenik. Ten torsen jest od Passata, no ale to jest pasujący. I będę go montował. Jak widać, ta skrzynia była w środku jak nowa, była po remoncie. Także bardzo ładna. Zaraz sobie wezmę specjalistyczny silikonik. Ładnie tak cieniutko nałożę tutaj tą warstwę i połączę ze skrzynią. Tylko to przetrę wszystko. I to potem zaleję olej świeży. Troszkę na tym pojeżdżę, wymienię i zaleję ten właściwy. Zobaczymy, jak to wszystko będzie chodzić. A więc torsen założony i zobaczymy. Powinno śmigać, ale się okaże. To jest numer mojego torsena. I oznaczenie mojej skrzyni to jest D W R. Ja ten torsen mam od skrzyni D U X, od Passata. I one pasują zamiennie. Tak samo od skrzyni D J J, D J U, D J S, D J R, D W M, D Y E, D W P, E F C, N P. Także one pasują i od A cztery, od A sześć i od Passata. To jest numer skrzyni. To jest tamten jest ten sam numerek. Ale tamtej skrzyni nie włożę, bo są inne flansze na, na przeguby wewnętrzne. I co, trzeba to skrzynię umyć, żeby ładnie wyglądała od razu. I uzupełnić olej już na stole jak stoi. Już śrubeczkę odkręciłem. Jest taka na imbus siedemnastkę. Ona jest z tej strony. I trzeba olej uzupełniać, aż zacznie wyciekać z tej dziurki. Tu taki olejek wziąłem, kupiłem Valvoline'a. Chyba będzie dobry. Lejek taki zwykły za pięć złotych, bo to nie muszę strzykawki używać, jak na stole leży. No i tam niby go wchodzi dwa i sześć albo dwa i osiem litra, zależy kto tam podaje. Jeszcze tu mam dwa literki. No i dobra, trzeba to uzupełnić. Już samego montażu nie, nie nagrywałem. Wypchaliśmy audiczkę na, na dwór. I teraz będzie chwila prawdy. Zobaczymy, czy napędy działają. Chodzi. Dobra, jedziemy zobaczyć, czy wszystko działa.
Trochę maszyna brudna. Akurat tankuję gaz i trzeba będzie ją umyć. Tam widzę jakiś sprzęt do mycia, zaraz będzie myta. Tamta myjnia była nieczynna. Pojechałem na inną. Zmyjemy tego brudasa. I to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się paru ciekawych rzeczy o tym torsenie. I jeżeli film się podobał, to subskrypcja, łapka w górę. Do następnego. Cześć.